Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Hey, what up? What's going on, dog?
At a funeral.
Just like mamas.
What up, family?
Let's go pop these motherfuckers out.
What's up, man? What's cracking?
Hey, look, we gotta go do something real big.
What's poppin', nigga?
What up, kinfolk?
What up, dog?
Put Grove Street on the map for good. For life.
All right, nigga.
Grove Street for life.
Let's roll.
Some allies.
Będziemy potrzebować. Każdy członek gangu do ciebie dołączy, szanują cię na tyle, że
You lift weight? I lift joint.
przytrzymaj P, naciśnij na członka gangu, następnie G oraz H, gdy...
Of course I'm packing heat. Man, why you trying to fade me?
Następnie G oraz H, gdy... Okej.
Come on, dude. Roll with me. Let's roll.
Halo, dzień dobry. Aha, zapomniałem. Halo, cześć, dzień dobry, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA San Andreas.
Families for life, homie. You down? Yeah, big homie.
Moi kochani, dzisiaj pojedziemy
Hey, man, let's roll.
na strzelankę, z tego co mi wiadomo.
We go round back and Love Supper Cross and sneak over to Warren.
Okej, na czas mamy. Wejść na...
Dang, ain't that cat front yard royalty?
Okej.
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
Aha, spoczko. Gdzie to jest w ogóle? Gdzie to jest? Halo, dzień dobry, gdzie to jest? Proszę mi powiedzieć. Ty, o kurde. No... Powiem ci, wariacino, że ciężko na tyły cmentarza będzie dojechać, nie? I o cię kręca, no, powiem ci, no. Jedynie to trzeba będzie skrótami.
Man, what is your problem?
Im bardziej jesteś szanowany, tym więcej członków gangu może wejść w skład twojej grupy. Bardzo mi niezmiernie kurde miło, ale chyba nie...
Huh?
O, dobra, spokojnie panowie, nie strzelamy, tutaj musimy na czas dojechać. 3 minuty zostały i 20 sekund.
You going too fast. Slow down.
Także, kurde, jedziemy, jedziemy.
Hey, CJ, what are you doing, man?
Tu teraz w prawo.
Hey, come on now.
Dobra, zdupiaj tu przez ammunition. Nie no, dobra, na luzie, nie? Bo tutaj też w poprzednim odcinku, tutaj jak widzicie... Aha, dobra, to tu my odbili... Okej, dobra, w sumie spoko. Dobrze, dobrze, jedziemy. Dobra, wariaty, lecimy, kurna, ciśniemy. Co tam u was, widzowie? Dawno odcineczka też z GTA San Andreas nie było. Bo też nagrałem tutaj, był odcinek z... Z czego to był? Nawet nie pamiętam. Z GTA Online i chyba był z Fortnite'a, nie? O kurde, dobra, chyba wiem co tu będziemy napierdzielać, tak? Okej. Dobra.
This is it.
To tu. Ty, będziemy się strzelać na cmentarzu? Popierdzieliło was? Jo.
Okay, CJ, come on over.
No pewnie, przechodzę, wariaci. Braciszku, jesteśmy razem, pamiętaj.
Kurde, ja to chciałem. Ali.
Y'all take up positions and wait for Kane.
Wciśnij H, żeby kazać swojej bandzie stać w miejscu, G, żeby szli za tobą. Okej. Wciśnij na chwilę G lub H, aby oddali się od twojej... Żeby... Co? Wciśnij na chwilę G.
Here he come.
Kurde. Dobra, panowie, lecimy dur. Lecimy dur.
Looks like that buster's wearing armor.
Wygląda na to, że ten fraj ma na sobie.
Might take a round or two to drop his ass.
Potrzeba będzie dwóch... No, okej.
CJ, you take care of Kane. You guys take care of these other marks.
Okay. Wariacie, czekaj, robimy to tak.
What up, family? Hey, follow me, dudes. Cover me. Hey, I got your leg.
O, halo.
Move me this side.
No nie! Co ty robisz?
Say my man.
No odsuń się.
Follow me,
No nie, no jakim ja jestem kupą gówna teraz to, nie? Halo, wariacie, gdzie idziesz? Nie ma. Co ty sobie myślisz, mordo?
hey, this way.
No chodźcie tu.
You want some lead in you?
Dostaję. Ten to chłopie idzie z góry, nie? Wow, man. Halo, kamizelki nie mam, no nie, nie wierzę. Jeszcze mamy dwie gwiazdki, nie? Co nie robią? Dobra, wal się. No strzelać się, chodźcie strzelać, nie? Dobra, idę ci pomóc.
We ain't busters, fool.
I'm gonna take this fool.
Put a hole in that fool.
No gdzie ty uciekasz? Dobra, tak się bawimy.
Shoot that fool.
Dobra, to nie wyszło. Wow, man.
Nice one, CJ. I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those ballers.
Znajdź nam rykę, bo uciekli. Okej, Kan żyje teraz. Co? Dobra, hopie, patrz, shotguna mu napierdziela mnie. Pana to.
You want to feel with lead? Kill him.
<laughs> Dobrze jest. Dobra, kurde, pogrzam, nie no. Nie wiem, co to wyszło, nie wiem, o co tu chodziło. Prawie bym się jeszcze wypierdzielił, nie?
Get everybody in, let's roll.
Get in, homie.
Radio mnie to wyłącz, mordo. Dobra, jeszcze chłopie, policja nas goni, nie? Jesteśmy chłopie udani. No, teraz nagle zaczynają do policji strzelać, no jesteście najlepsi, kurde, no. Dobra. Nie wierzę.
Rollers on our case, CJ.
Jo pierdziele, jak chłop przeleciał. Łe, mordo, weź.
Slow down, CJ.
No spoko, mordo. <laughs> Okej, dobra. Oj, przepraszam bardzo, przepraszam, no ale no kurde, ale kto to postawił tutaj te jakieś durnowate słupy?
You think I give a fuck? Man, I can't shoot going that fast.
No słup za słupem, no czy ciebie
You going too fast.
delikatnie popierdzieliło?
Slow down.
Tu była gwiazdka, tak? S. Ty, jak się to trzymie, pa, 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 widziałeś to? Yeah! Jak to się trzymie drogi?
You want to get your
No
CJ, I warned
dog?
dobra, już się nie trzymie,
Drive.
your ass.
nie? Nie strzelaj! No idiota. Nie strzelaj, powiedziałem, że nie strzelaj, to nie strzelaj. Czego ty prostego słowa klikając G nie rozumiesz, że do ciebie przemawiam? <laughs> Chodziło mi o no, ten tego tu, no. No, no do nich, nie? <laughs> Ja pierdzielę, dobra. Zobaczymy, jak tam nasz kochany dolarek podskoczył.
There they go. There they go. Slow down.
Po co ty strzelasz? Oj.
Hey, what's the hold?
Uwaga! Trzymamy dolarka. Coś tam jest, ale nie wiem co.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low.
No pewnie.
We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
No spoko, masz szacunek, no dostaję fajnie. Patrzcie, ile już tam jest high school? Hajsu.
Hey, baby.
Łe, 340, no to fajnie, odrabiamy, odrabiamy. Okej, moi kochani, to była króciutka misja. Kolejna strzelanka. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć i nara.